Brakuje wam monet w FUT 20? W takim razie zapraszam na supercoinsy.pl. Możecie skorzystać z jednej z wielu metod płatności, w tym przelewu czy PSC, a monety bezpiecznie trafią na wasze konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem SkyDoom dostaniecie 5% zniżki, link w opisie, polecam. Siemano, z tej strony SkyDoom, dzisiaj lecimy już z trzecim odcinkiem Kariery od Nowa i bohaterem dzisiejszego filmu będzie Robert Lewandowski. Postanowiłem wsadzić Roberta od razu do Lecha Poznań, ponieważ w Legii nie udało mu się zadebiutować, więc uznałem, że niech zacznie karierę w klubie, w którym dostał szansę. I od razu mamy historyczny moment w tej serii, ponieważ w pierwszym sezonie udało się zadebiutować Lewandowskiemu, a z tego co pamiętam, no to nigdy nikomu to się nie udało. Ale oczywiście mogę się mylić, bo nie jestem pewien. Lechowi nie udało się wygrać Ekstraklasy, byli na drugim miejscu. W Pucharze Polski też można powiedzieć, że byli na drugim miejscu, ponieważ przegrali finał. A Lewandowski zagrał tylko w jednym spotkaniu i jak zauważyliście, dodałem jeszcze kartki do statystyk przez komentarz tego pana. Kontuzje mocno zahamowały rozwój tego zawodnika w tym sezonie, ale przynajmniej grał. Lech Poznań zagrał gorzej niż w poprzednim sezonie, zajęli trzecie miejsce w lidze, a w Pucharze Polski odpadli w półfinale po meczu z Cracovią. Jeżeli chodzi o statystyki meczowe, nic niesamowitego się nie wydarzyło, ale to głównie przez kontuzję. Sezon trzeci był szczęśliwszy dla Lewandowskiego, teraz nie było kontuzji, ale jak na taki wiek, no to rozwój nie jest zbyt dobry. Legia Warszawa ciągle dominuje w lidze i ciągle ją wygrywa i tym razem też wygrali Puchar Polski. Lewandowski stał się już takim solidnym rezerwowym Lecha Poznań i to tylko kwestia czasu, kiedy będzie ważną postacią w tym klubie. Ale Lewandowski nie czekał na to i poczuł się na tyle mocny, że przeszedł do Lyonu za 2 miliony. Francuski zespół to duża marka w europejskiej piłce, no i pewnie każdy się tego spodziewał, że Lewandowski póki co ma za małe umiejętności, aby grać w tym klubie i niestety nie dostał ani jednej minuty. Zespół z Lyonu zajął trzecie miejsce w Ligę, z Coupe Nationale odpadli w ćwierćfinale, a Coupe de la Ligue wygrali w finale, pokonując Monaco 1-0. Drugi sezon we Francji był lepszy, udało się zadebiutować i powoli Lewandowski się wdraża w tą ligę. Lyon w ligę zajął drugie miejsce ze sporą stratą punktową do PSG. Pierwszy puchar krajowy zakończyli w ćwierćfinale, ale za to drugi udało się wygrać, no i w finale pokonali Marsylię aż 4-0. W Lidze Europy przegrali dwumecz z Manchesterem United. Występów za dużo nie było, ale widać, że Polak wykorzystywał swoje okazje i spisywał się naprawdę bardzo dobrze. I czekaliśmy na jakiś fajniejszy rozwój, no i mamy aż plus 7 do oceny ogólnej, więc już powoli o pierwszy skład może walczyć nasz Polak rodak. Lyon ponownie był za PSG, ze sporą stratą punktową, ale puchary krajowe potrafią wygrywać i ponownie udało się jeden wygrać, bo w drugim poszło no mocno poniżej oczekiwań. A tym razem tak szybko nie wypadli z Ligi Mistrzów, ale i tak nie udało się wygrać tych rozgrywek. A polski napastnik miał bardzo udany sezon i może nie był najważniejszą osobą w klubie, ale grał bardzo przyzwoicie. Niestety ponownie pojawiła się poważniejsza kontuzja w karierze Roberta, stąd jest mniejszy rozwój, a ligi znowu nie udało się wygrać i ponownie to przez PSG, ale ten klub ich męczył we wszystkich krajowych rozgrywkach i skutecznie wyrzucał ich ze wszystkich pucharów. A marzenie o wygraniu Ligi Mistrzów przekreślił Bayer Leverkusen. Pomimo kontuzji, no to Robert grał wyśmienicie i szkoda, że nie mógł zagrać więcej spotkań, bo miał szansę zostać najlepszym strzelcem ligi. Dalej nasz napastnik pozostaje w klubie, tym razem sezon bez kontuzji, więc sprawdźmy, jak mu poszło. Ligę to nawet nie chcę komentować, ja nic nie robiąc w tym PSG, wygrywałem ciągle ligę, jest to naprawdę chore, że nie trzeba robić transferów, a i tak się wygrywa ligę, no naprawdę chore, chore. Tak samo nic nie robiąc, wyrzuciłem ich z jednego z pucharów, ale w drugim pucharze to Saint-Étienne i pokonało skromnie 1-0. A w Lidze Mistrzów ponownie 1/8, Lyon przegrał tym razem z Borussią. Robert Lewandowski widać, że jest liderem w drużynie i swoimi liczbami świetnie to udowadnia. Po dość długim epizodzie we Francji czas na zmiany i Robert Lewandowski trafia do klubu, w którym faktycznie grał, czyli Borussii Dortmund. Jakaś mega pechowa symulacja się trafiła, bo ponownie mamy kontuzję, tym razem było ich kilka, przez co Lewandowski miał strasznie popsuty sezon. Najpierw mamy drugie miejsce w Bundeslidze i w ogóle zauważyliście, że prawie całą karierę jest na drugim miejscu? No nie wiem, dla mnie to <laughs> trochę śmieszne. W Pucharze Niemiec przegrali w półfinale, a Liga Mistrzów zakończyła się na 1/8. Sezon niezbyt udany, mało spotkań, ale za to Robert wciąż trzyma formę i ma bardzo fajną średnią ocenę. W tym sezonie mamy jeszcze Euro, w którym Polska odpadła od razu po wyjściu z grupy, a Lewandowski strzelił chyba wszystkie bramki dla Polski, jeżeli dobrze pamiętam, bo tak mi się wydaje. A teraz zobaczmy, jak mu pójdzie bez kontuzji, bo tak było w sezonie 10, w którym nasz zawodnik miał 84 oceny ogólnej. Bundesligę tym razem wygrał Bayer Leverkusen, a Borussia była na trzecim miejscu. Ale za to udało się wygrać Puchar Niemiec, więc mamy kolejne trofeum na koncie Lewandowskiego. Przygoda w Lidze Mistrzów zakończyła się dopiero w półfinale, po dwumeczu z Atletico, a statystyki w tym sezonie Polaka są przepiękne, oby takie wyniki były częściej i powiem jeszcze, że w tym sezonie Lewandowski miał najwięcej bramek w lidze. Rozwój jest mniejszy w tym sezonie, ale spokojnie, to tylko przez wiek. Nie było na szczęście żadnych kontuzji. Borussii udało się wygrać Bundesligę, ale za to w pucharze poszło im naprawdę kiepsko. A jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, no to też się nie popisali. Lewandowski miał dużo słabszy sezon, nie było jakoś koszmarnie, ale przyzwyczaił nas do lepszej gry.
W wieku 28 lat Polak ma 86 overalla, więc jest to najwyższa ocena w karierze, bo przez wiek już nie jest po prostu w stanie wbić więcej. Jeżeli chodzi o Bundesligę, no to BVB wygrało ją ponownie z ogromną przewagą nad Bayernem, ale za to w krajowym pucharze to Bawarczycy okazali się silniejsi. A Ligę Mistrzów zakończyli ponownie na 1/8, tym razem po porażce z Chelsea. Reprezentant Polski miał bardzo dobry sezon, został najlepszym strzelcem ligi i nawet był w drużynie roku. Historia Lewandowskiego w Borussii Dortmund się kończy i zmienia Bundesligę na La Ligę i od teraz będzie reprezentował barwy Walencji. Po pierwszym sezonie w Hiszpanii naszemu zawodnikowi spadł overall, ale pomimo tego dalej ta ocena jest na bardzo wysokim poziomie. Walencja w La Lidze zajęła czwarte miejsce, a w Pucharze Króla odpadła tuż przed finałem po meczu z Barceloną. Bohater dzisiejszego odcinka zagrał w większości spotkań, ale to nie był jakiś niesamowity sezon, raczej był jednym z gorszych. Jeszcze tutaj mamy Polskę na Euro, która nie wygrała tego turnieju, odpadli po wyjściu z grupy, a Lewandowski zagrał tak sobie, no ogólnie ten sezon był mocno przeciętny. W sezonie 14 Lewandowskiemu wybiła już 30, więc jeszcze kilka sezonów i zakończy swoją karierę. A my teraz przejdźmy do La Ligi, w której za dużo się nie wydarzyło, bo pierwsza czwórka wygląda tak samo jak rok temu. I co ciekawe, w Pucharze Hiszpanii przegrali ponownie z Barceloną, ale tym razem w 1/16. W grupie w Lidze Mistrzów zajęli trzecią pozycję, przez co grali w Lidze Europy, no ale jak sami widzicie, no nic tam nie osiągnęli. Robertowi ten transfer do Walencji nie wyszedł na dobre, bo jednak widać tą gorszą formę. Polakowi overall coraz szybciej spada, przez to w kolejnych latach może mieć ciężko, aby grać w każdym spotkaniu, ale to zobaczymy w dalszej części kariery. Teraz przejdźmy do Ligi Hiszpańskiej, w której Walencja zajęła piątą pozycję. Mieli oni szansę wygrać Puchar Króla, ale Real Madryt pokonał ich w finale 3-2, a w Lidze Mistrzów dzielnie walczyli z Juventusem, ale i tak nie udało się pokonać drużyny z Turynu. Forma Polaka sezonu na sezon jest coraz gorsza, no po prostu widać, że Liga Hiszpańska nie jest dla niego. Polsce udało się zakwalifikować na Mistrzostwa Świata, ale nawet nie udało im się wyjść z grupy. To był ostatni turniej Lewandowskiego z reprezentacją i trzeba przyznać, że był to bardzo udany turniej w jego wykonaniu. W sezonie 16 Lewy już nie był pierwszym wyborem na napad w Walencji, grał mniej, ale to zobaczycie później. Teraz mamy tabelę La Ligi, w której Walencja no nie zaskoczyła. Pucharu Króla też nie udało się wygrać, a w Europie Lewandowski przegrał ze swoim byłym zespołem, czyli Borussią. I jak w poprzednim odcinku Lampard czym był starszy, tym grał lepiej, no to w dzisiejszym odcinku no jest zupełnie inaczej.
Kolejny sezon był nieudany przez kontuzję naszego napastnika, przez co zagrał bardzo mało meczów. Nietoperze zajęły swoją ulubioną pozycję w lidze, czyli czwarte miejsce. W Pucharze Krajowym mieli szansę na finał, ale Atletico ich powstrzymało, a tym razem w Lidze Mistrzów zostali zniszczeni przez Starą Damę. Tak jak mówiłem, Polak grał bardzo mało, no i średnia ocena na mecz była po prostu wyjściowa, więc Lewy mało pokazał w tym sezonie. Lewandowski już nie miał czego szukać w ekipie Nietoperzy i przeniósł się do ligi, w której szło mu bardzo dobrze, czyli ligi francuskiej, ale tym razem przeszedł do drużyny Kanarków. I tym samym zakończył swoją karierę po tym transferze w sezonie 18, mając 34 lata i 75 overalla na swojej karcie. W ligę z Nantes zajął 9. pozycję, w pierwszym z pucharów odpadł z byłym klubem, a w Coupe de la Ligue przegrali w finale z PSG. A Lewandowski zagrał bardzo dobrze, jak na swój wiek, nie był najważniejszą postacią w tym klubie, ale zdobył kilka ważnych bramek. Teraz podsumowując to wszystko, Lewandowski z Lechem Poznań niestety nic nie wygrał. Z Lyonem wygrał Coupe de la Ligue dwa razy oraz raz Coupe National. Z Borussią wygrał dwa razy Bundesligę i raz Puchar Niemiec. Z Walencją nic nie zdołał wygrać i tak samo było z Nantes. A jego statystyki meczowe wyglądają następująco. Myślę, że wykręcił naprawdę fajne liczby. A ja z wami się żegnam, piszcie, kogo chcecie w kolejnym odcinku, napiszcie również, co dodać do tej serii. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, wpadajcie w linki w opisie. Mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Yo!
Nazywają mnie kotem, choć nie robię nic z tym. Linijki dały wiele, tylko nie dziewięć żyć. Nie ma po co udawać, sporo od niedawna niszczy. Stale znoszone ciuchy, często ujebane kiksy. Brak siana Nemezis, własne drogi co noc. Nałogi ciężki syf, rzucić próbuję wciąż. Znowu.